Cześć ekipa, tu Penchard. Dziś opowiem wam co nieco o grze, którą każdy retrogracz zna, w którą chyba każdy retrogracz chociaż raz w swoim życiu zagrał, przy której nie jeden retrogracz bawił się świetnie, którą chyba każdy retrogracz bardzo miło wspomina. Czyli o grze Montezuma. I teraz nie jeden retrogracz, a no z nami znowu to samo. A ja standardowo powiem tak tyle, że nie. Pozdro Cezary. No bo tak, nie ma w tym nic nadzwyczajnego, w końcu Montezuma jak Montezuma. Była milion razy, także też mi wielkie coś. A właśnie, że coś, bo będzie o grze, której nie było, bo jak każdy amigowiec wie, Amiga Montezumy się nie doczekała. Ale jednak będzie o grze, która była, bo jak się okazuje, Amiga Montezumy się jednak doczekała. I tak, jasne, wiadomo, że nie bez pewnego ale. Haczyka znaczy się. Ale jeżeli mimo wszystko i pomimo pewnych haczyków chcecie się czegoś o tej amigowej wersji Montezuma dowiedzieć, no to oczywiście zapraszam. No dobra, wiadomo, że grę Montezuma's Revenge zna doskonale każdy, kto nadal ogląda ten film po tym jakże fascynującym wstępniaku. Ale mimo wszystko, jak zawsze, gwoli przypomnienia, tak w moim stylu słów parę o grze Montezuma's Revenge. Montezuma's Revenge aka Panama Joe aka Preliminary Monty to typowa komnatowa gra zręcznościowa stworzona przez Roberta Jägera i wydana pierwotnie w 1984 roku przez Parker Brothers na 8-bitowe Atari. Ukazała się również na konsolach od Atari, czyli modelu 2600 oraz 5200, a także na Apple II, ColecoVision, Commodore 64, IBM PC, Sega Master System oraz na ZX Spectrum pod tytułem Panama Joe właśnie. W grze wcielamy się w postać poszukiwacza skarbów o imieniu Panama Joe aka Pedro, który w pogoni za skarbami udaje się do podziemnych korytarzy świątyni Azteków. Naszego bohatera poznajemy dokładnie w momencie, kiedy schodzi do takiej świątyni właśnie. Chwilę później razem z nim stawiamy czoła różnym przeciwnikom, czy też strażnikom świątyni, występującym tutaj jako toczące się lub podskakujące czaszki, biegające wszędzie pająki lub też jadowite węże. Wszystkich tych przeciwników nasz bohater musi omijać, ale może też unieszkodliwić za pomocą znalezionych tu i ówdzie mieczy, których ilość jest oczywiście ograniczona, należy więc używać ich z głową. Oprócz, powiedzmy, żywych przeciwników, nasz bohater musi stawić czoła takim przeszkodom jak wszechobecny ogień, z którym kontakt kończy się, no cóż, jego spopieleniem, co jest rzeczą raczej oczywistą. Co nieoczywiste to to, że przeciwnikiem naszego poszukiwacza skarbów jest też wysokość. Upadek wysokości kończy się dla niego tragicznie. Niby ma to sens, natomiast w praktyce nawet mała wysokość kończy się dla naszego bohatera zgonem. Na naszej drodze spotkamy też dziwne bariery, po kontakcie z którymi nasz bohater nie ujdzie z życiem. Do tego jeszcze dziwne, znikające podłogi. No full wypas. Na to wszystko Pedro musi pochwalić się umiejętnością posługiwania się drabiną, co będzie bardzo przydatne i często stosowane. Podstawowym zadaniem naszego bohatera w grze jest odnajdowanie kluczy, za pomocą których otwiera drzwi do kolejnych lokacji. Celem głównym natomiast jest zejście na sam dół piramidy i odnalezienie wielkiego skarbu Azteków, bo wiadomo, po to tutaj w sumie przyszliśmy. Odnalezione po drodze diamenty też należy zbierać, bo to punkty, a punkty to dodatkowe życie. Aha, po drodze musimy też zbierać pochodnie, bo bez nich w najniższych poziomach labiryntu czeka na nas ciemność, co skutecznie uniemożliwi przejście dalej. No i tyle. Jak ustaliliśmy, to znacie. I jak też wiecie, lub właśnie się dowiedzieliście, wersja na Amigę nigdy nie ujrzała światła dziennego, a bynajmniej nie w wersji oficjalnej. I to prawda, natomiast faktem jest, że sporo ludzi żałowało, że nie może w tą grę zagrać na swojej Amidze. Wśród takich ludzi byli też tacy, którzy chcieli z tym coś zrobić. Jedną z takich osób jest amigowiec z krwi i kości, Lubmil, który zabrał się do roboty i sam stworzył swoją wersję gry Montezuma na Amigę. Jeżeli chodzi o Lubmila, to spora część amigowców, bywalców gdzieś tam w zamierzchłych latach 90. tak zwanych list dyskusyjnych, czyli po prostu forów internetowych, powinna doskonale znać tą osobę. Jak sam o sobie pisał kiedyś w stworzonej przez siebie na Amigę stronie internetowej zwanej Siwy Włos, lubował się w trollowaniu innych osób na takich właśnie <laughs> listach dyskusyjnych. I tak oczywiście <laughs> z przymrużeniem oka trollował. Swoją drogą, jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o tej osobowości, to link do strony znajdziecie w opisie pod tym filmem. Ja dodam tylko, że to wujek mojego dobrego kolegi z czasów nauki w szkole średniej. W tamtych czasach imponował mi swoją amigową wiedzą, a później trwaniem przy Amidze czy też systemie amigowym, pomimo tego, że jej czasy już dawno minęły. Pamiętam, że swego czasu posiadał Pegasosa, co robiło mega wrażenie, a gdy jego czasy również minęły, czytaj zepsuł się skubany, przesiadł się na Power Maca z zainstalowanym MorphOS, a później na peceta, na którym działał głównie pod emulatorem z postawionym workbenchem. Wytrwały był i to trzeba przyznać. Pamiętam, jak kiedyś w latach 90. w szkole średniej razem z kumplem jechaliśmy stawiać na nogi jego Pegasosa, który no uległ awarii, a którym on z tytułu choroby już nie dawał rady się zająć. I owszem, Amigę miałem, ale na tym absolutnie się nie znałem. Ale coś tam udawałem. Ot i taka wspominka. Teraz przechodzimy do samej gry. Na samym początku informacje z ekranu tytułowego. Jak widzicie, gra została napisana w 92 roku. Aktualna ostatnia wersja to 3.26. Po lewej info, że jest to piramida pierwsza, pierwsza, gdyż są dwie, ale o tym za moment. Po środku informacje odnośnie twórcy, które z wiadomych przyczyn musiałem wyciąć, po prostu są tam dane osobowe. Przechodząc pedrem w lewo, trafimy na listę najwyższych wyników. Swoją drogą zwróćcie uwagę na wpisy, fajne, nie? Po prawo od ekranu startowego mamy garść informacji odnośnie gry. A więc gra Montezuma napisana w języku Amos 2.01 na komputer Amiga. Pomysł zaczerpnięty został z gry Montezumas Revenge na komputer Atari 65XE autorstwa Roberta Jägera według koncepcji Marka Sunshine'a. 1983 rok, Utopia Software Incorporated.
Montezuma, 15.10.91, 16.06.92 rok. I nasze zadanie. Masz znaleźć posąg Montezumy z wypisanym na piersi hasłem, które pozwoli ci uruchomić drugą część gry. I to właśnie jest ta druga część piramidy. I na sam koniec grę tą dedykuję mojemu synkowi Kamilkowi, urodzonemu 10 luty 91 rok. JPM. I po zejściu w dół piramidy naszym oczom ukazuje się znajomy widok, bo to jest dokładnie to, co widzieliśmy w grze Montezuma's Revenge. Co uderza na pierwszy rzut oka? Grafika. Sterylna, czyściutka. Niby nic nadzwyczajnego. Taka sobie ta grafika, natomiast odwzorowuje poniekąd to, jak wyglądał oryginał. Oczywiście kolory się nie zgadzają i tak dalej, natomiast w Montezuma's Revenge ta grafika też była taka sterylna. Tutaj jest to samo, ale tak, patrzmy na dół, widać ogień, widać to wszystko, jak to się rusza. Tak, widać, że ta gra była robiona w Amosie. Niemniej jednak, grafika ładna, czytelna, sterylna, animacja postaci również fajna. Nasz bohater fajnie się porusza, fajnie wygląda i fajnie jest animowany. Tocząca się na dole czaszka też jest fajnie animowana. Wszystko tutaj gra i buczy i jest tak, jak być powinno. No zatem, gdy już poruszamy się tutaj po tym wszystkim, aha, jeszcze jedna rzecz. No i mamy muzykę. No muzyki w intrze nie było. Muzyka w samej grze, oryginał też jej nie miał, natomiast gdy zbieraliśmy jakieś znajdźki, pamiętacie La Cucaracha? Chyba była La Cucaracha, nie wiem, jak zbierał bohater, taki odgłos był. Natomiast tutaj jest tylko jakiś pisk, szum a jak wpadniemy w ogień, to jest takie. Udźwiękowienie tej gry jest na poziomie nie ma. Grafika fajna, czytelna, animacja fajna, muzyka nie ma. Dźwięki takie, że nie ma. I tak ta gra się prezentuje. Natomiast samo granie jest całkiem spoko. Bierzmy pod uwagę, że to jest Amos. Amos absolutnie nie jest złym programem do pisania gier, językiem programowania, tak to można nazwać. Natomiast widać, że które gry były robione w Amosie, że to jest po prostu amatorka. Ale mimo wszystko nie jest źle. Poruszanie się, to wszystko działa płynnie. Oczywiście są momenty, kiedy gra skacze, nie daje rady sobie z nią Amiga, nie zoptymalizowana, że tak powiem, no trudno, tak jest, ale grać się da. Skok mamy pod przyciskiem. Tak to właśnie wygląda, tak to właśnie jest zrobione. Czy to jest dobre? Poniekąd tak, no bo skok pod przyciskiem to jest jakby nawiązanie później do konsol, gdzie mieliśmy skok czy strzał pod przyciskami różnymi, a na Commodorku skok zawsze to była góra. Przeważnie to była góra, w większości przypadków, tak to powiem. Natomiast tu mamy pod przyciskiem. No i dobra, jest to jakoś do przyjęcia, natomiast są momenty, kiedy musimy robić szybkie skoki. Na przykład jest moment, kiedy wchodzimy w górę po takich znikających platformach i nie dążamy z tym fajerem wciskać, trzeba to wyczuć odpowiednio. Na Atari, na Commodorku, gdy skakiwaliśmy do góry, to dało to radę robić szybko i dostawaliśmy się na samą górę tej platformy. Tutaj nie, tutaj trzeba wyczuć odpowiedni moment. To jest miejsce, w którym masę razy ginąłem. No cóż, trudno się mówi. Kolejna rzecz, gdy schodzimy drabiną w dół, i mamy drabinę pociągniętą przez całą długość i jest po środku planszy jest platforma, że możemy zejść, to w tej grze nie możemy zejść. Po prostu musimy iść na sam dół. Nie ma opcji zejścia. Nie ma i tyle. Musisz do tego miejsca, gdzie chcesz dojść, musisz dojść naokoło. Nie z drabiny. Taki trochę minus. Ja przyzwyczajony do Montezumy, bardzo, prawda, byłem przekonany, że to będzie działać w ten sposób. Nie, w tej grze tak to nie działa. Ale dobra, nieważne. Przechodzimy kolejne plansze. Oczywiście są to plansze, które wyglądają identycznie, jak w Montezuma's Revenge, a są też plansze, które nie wyglądają identyko. Tutaj też będzie taki etap, że na początku gry możemy sobie przejść w prawo albo w lewo do końca i mamy taki etap, w który nie wiem, o co chodzi. I to jest takie odniesienie do tego, że takie etapy są zawarte w tej grze. W samej grze, oprócz rzeczy, które znamy, czyli toczące się czaszki, skaczące czaszki, trolające się czaszki i tak dalej, tego typu rzeczy, jakieś węże i inne, spotkamy też takie niespodziewajki. Ja spotkałem jedną podczas swojej podróży. Idziemy i w pewnym momencie widzimy strzałkę pokazującą w lewo. Wchodzisz tam i giniesz. I giniesz, i giniesz, i giniesz, i giniesz. Dlaczego? To jest minus tej gry. Kwestia niedopracowania albo zamierzony efekt. Giniesz, bo respawnujesz się w tym samym miejscu, w którym zginąłeś na początku planszy. Akurat w tym miejscu, gdzie jest strzałka, stoi sobie wąż. A respawnujesz się na wężu i giniesz, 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 koniec gry. Ja wiem, że to był zamierzony cel, zamierzony efekt taki Lubmila, pułapka. Strzałka pokazuje ci pułapkę. Beginner's trap, ale strzałka, pomyślałem sobie, hej, dobra, nie, nie ma. Nie ma, hej, dobra, po prostu giniesz. Także gra zawiera elementy, które odróżniały ją od oryginału, co jest dobre, oczywiste. Natomiast są pewne rzeczy, które nie do końca powinny takie być. Ale ta gra nigdy nie miała być, nie wiem, jakaś wydana, wypuszczona nie wiadomo gdzie. Miała być taka, jaka jest. Amatorszczyzną totalną, taką hobbystyczną rzeczą stworzoną przez Lubmila i tym właśnie jest. Co nie zmienia faktu, że gra się w nią fajnie. I jak na totalny brak Montezumy na Amidze, dostajemy taką Montezumę, która jest naprawdę świetna. Żeby nie było. Od razu mówię, gry nigdy, nigdy nie udało mi się przejść, nie udało mi się jej ukończyć, gdyż problemem są dla mnie właśnie skoki, znikające platformy, czy różne inne elementy, które wymagają odpowiedniego wymierzenia czasowego skoku. Nie wciskania na pałę skoku, żeby doskoczyć do góry, tylko musimy doskoczyć, musimy czekać, aż zniknie platforma, opaść i skakać dalej. Nie jestem w stanie się wstrzelić czasowo w tego typu rzeczy i to było dla mnie nie do przejścia i tej gry nigdy nie skończyłem. Nie wiem, jak wygląda druga piramida, nigdy nie doszedłem do tego posągu Montezumy z wypisanym hasłem gdzieś na piersi i tak dalej. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie to jest. Natomiast uzyskałem taki wynik, że wpisałem się na listę wyników high score, także no cóż, to było na plus.
I tak summa summarum, podsumowując, bo o tej grze więcej nie ma co opowiadać, bo trzeba w nią samemu zagrać. I macie taką szansę w linku pod tym filmem, w opisie pod tym filmem, nie w linku, umieszczę link, pod którym będziecie mogli sobie tę grę ściągnąć. Ona jest dostępna za darmo, chyba nadal jest dostępna. Jeżeli nie będzie dostępna, to kto chce, niech da mi znać, ja ją udostępnię, nie ma problemu, gdyż ta gra jest dostępna dla wszystkich. Tak naprawdę. I są tam też inne jeszcze gry stworzone przez Lubmila na Amigę i na PC jest jakiś program ogólnie. Link do strony Siwy Włos, jej kopii zamieszczonej na serwerach PPA, możecie znaleźć też w opisie. Zajrzyjcie sobie tam, popatrzcie, poczytajcie, bo jest tam historia człowieka, który był pasjonatem, mega pasjonatem, który kochał Amigę pełnym, pełnym sercem, całym sobą, który no, zmagał się w życiu z pewną rzeczą, która spotkała go pewna choroba, przykrość i tak dalej. O tym poczytacie tam. Czy dziś mam kontakt z Lubmilem? Nie mam. Mam kontakt z moim kolesiem. To jest wujek mojego kolegi, tak jak mówiłem. Z moim kolesiem mam kontakt jak najbardziej. Natomiast do Lubmila pisałem 2 albo 3 lata temu, czy mogę zrobić recenzję tejże gry. Do dziś nie uzyskałem odpowiedzi na swoje pytanie, czy mogę to zrobić. Podejrzewam, że po prostu nie zagląda na maila. Co się dzieje? Jak dzisiaj wygląda sytuacja? Nie mam żadnego pojęcia, nie udzielę takiej informacji. Natomiast jeszcze raz, polecam zajrzeć na stronę. Jest tam księga gości, można się wpisać, tylko proszę nie wpisujcie głupot. Wpiszcie się, to naprawdę sprawia przyjemność. Jest tam masa amigowców. Możecie znaleźć na liście masę ludzi, którzy mieli Amigę, którzy od lat 90. na tą listę gości się wpisywali. To chyba do dzisiaj funkcjonuje. Nie wiem, czy dziś idzie się wpisać na tą listę. Myślę, że tak. No sam tam jeden z ostatnich komentarzy jest bardzo mądry zresztą. Bo możecie sobie zobaczyć. Natomiast tam jest kawał historii. Poczytajcie, popatrzcie, zobaczcie, bo jest naprawdę fajna. Polecam wam odwiedzić tę stronę i jeżeli chcecie, zostawcie tam swój komentarz. Maxow, ciekawe, czy tam byłeś. Ty jesteś amigowcem od dawien dawna. Może znasz Lubmila. Maxow, napisz, czy znasz Lubmila, jestem ciekawy. Czy gość ci się dziś przewinął. Tak jak mówiłem, wujas mojego kolegi, znam człowieka. Tyle o ile, bo nigdy jakiś bliski znajomy to mój nie był, ale znam człowieka, wiem, kto to jest, wiem, co tworzył, wiem, jaką ma wiedzę o Amigach, jaką miał wiedzę o Amigach, wiem, jak długo przy niej trwał, wiem, ile serca włożył ten swój komputer, nie poddawał się do końca, aż dawało radę jej używać, a co teraz się dzieje, nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie grę wam polecam. Sprawdźcie sobie, ściągnijcie, grajcie. Kto przejdzie, niech napisze, kto ukończył tą grę. Panie Commodore, może dasz radę ukończyć tą grę, napisz. Jeżeli dasz radę, link do gry znajdziesz, a jak nie znajdziesz, to ja udostępnię, jak mówiłem. Polecam gierkę, pomimo tego, że jest w Amosie, pomimo tego, że jest troszeczkę koślawa, To jest bardzo dobrą konwersją, amatorską konwersją gry Montezuma's Revenge i polecam wam ją z całego, prawda, serca swojego tutaj amigowego i retro. Bo jest naprawdę spoko. Ja się bawiłem świetnie, nagrywając ten gameplay. A w tym odcinku to była tyle. Lubmil, pozdrawiam Ciebie, jeżeli kiedykolwiek zobaczysz ten film. Nie wiem, czy zobaczysz, nie mam pojęcia. Was wszystkich też oczywiście pozdrawiam. No i cóż, i widzimy się w następnym odcinku. Zatem do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.